Uroczysta msza święta, wręczenie odznaczeń, przemówienia okolicznościowe, defilada pododdziałów, pokazy strażackie i liczne występy artystyczne. Tak 8 maja na rynku w Daleszycach po raz pierwszy w historii uczczono gminne obchody Dnia Strażaka.
Pierwszy raz na zarządzie gminnym zaproponowałem druhom strażakom, żebyśmy zorganizowali wspólnie taką wielką, wielką imprezę, wielkie święto, Dzień Strażaka na terenie gminy Daleszyce. Została ta moja propozycja zaakceptowana, z czego się bardzo cieszę. Warto, żebyśmy pokazywali to, co druhowie strażacy sobą prezentują, ten wkład ich, tą ciężką pracę, służbę na rzecz drugiego człowieka. Są oni zawsze potrzebni, kiedy jadą do akcji, ale ich wielkie zaangażowanie w rozwój tutaj samorządu, gminy pod kątem organizacji, organizowania różnych akcji charytatywnych, społecznych. Wielki wkład jest i warto to doceniać i o tym mówić.
Z okazji Dnia Strażaka na daleszyckim rynku została odprawiona uroczysta msza święta. Zebrani modlili się w intencji druhów, których powierzali wstawiennictwu świętego Floriana, patrona wszystkich strażaków. Następnie przyszedł czas na uhonorowanie zasłużonych. Warto przypomnieć, że na terenie gminy Daleszyce działa 8 jednostek ochotniczych straży pożarnych, a 4 z nich widnieją w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Jak pan ocenia jednostki na terenie gminy Daleszyce?
Muszę powiedzieć, że po dzisiejszym święcie, tutaj co zobaczyłem, jestem pod wrażeniem. Myślę, że jednostki tutaj z gminy Daleszyce są nie tylko od święta, ale i również do boju, że tak powiem. Z tego co wiem, ponieważ jestem od niedawna dopiero komendantem, ale z tego co zdążyłem się już zorientować, są to jednostki prężne, mobilne. 4 z tych jednostek jest włączonych do krajowego systemu, czyli są w gronie tych jednostek lepiej doposażonych, elitarnych, gdzie są wsparciem dużym dla naszych jednostek Państwowej Straży Pożarnej, więc jest się czym poszczycić, myślę.
Obchody Dnia Strażaka to niepowtarzalna okazja do podsumowań i refleksji, ale przede wszystkim radości z osiągnięć i dokonań w służbie strażackiej.
W beznadziejnych sytuacjach niesiemy tą pomoc. Chcemy, żeby ci ludzie jak najmniej cierpieli po wycięciu ze zgniecionego samochodu. Układamy na desce ortopedycznej, podajemy tlen. I służby medyczne, które przyjeżdżają i współpracują z nami, one już mają ułatwione zadanie. I powiem tak, Że to nie milion złotych wygrany w totolotka, uratowanie życia człowieka to jest coś niesamowitego. A jeszcze powiem tak, że niektórzy po wykaraskaniu się z tej trudnej sytuacji, jeżeli ktoś przyjdzie i podziękuje, że dziękuję, że żyje dzięki wam, to jest najwyższa radość, jaką mamy.
Jak podkreślał obecny podczas uroczystości Piotr Żołądek, członek zarządu województwa świętokrzyskiego, Urząd Marszałkowski każdego roku przekazuje pokaźne środki na wsparcie ochotniczych straży pożarnych.
W jaki sposób Urząd Marszałkowski wspiera strażaków?
To już mieliśmy różne formy. Ja bym chciał skupić swoją uwagę nie na tym, co było, bo to wsparcie finansowe było coroczne i w bardzo wysokich kwotach, nie tylko te przeznaczane wprost z Unii Europejskiej, ale również z budżetu województwa. I dlatego chcę skupić swoją uwagę na tym, co w tej nowej perspektywie 2014-2020 chcemy jeszcze w tym roku, teraz pod koniec drugiego kwartału, ogłosić konkurs, gdzie przeznaczymy dosyć pokaźną kwotę środków finansowych na zakup sprzętu. Przez sprzęt należy rozumieć oczywiście samochody strażackie, bo to jest taka najważniejsza i najpilniejsza potrzeba jednostek Straży Pożarnej, które artykułują, że rzeczywiście, jak również samorządowcy, że dla nich najlepsze byłoby nowy park samochodowy, bo są jednostki, które samochody mają ponad 40 lat. Oczywiście dopasowujemy do tego odpowiednio, zoptymalizowaliśmy kryteria. Myślę, że jest szansa, żeby w naszym województwie zostało zakupionych grubo ponad 15 samochodów, czyli każdy powiat powinien po takim jednym samochodzie otrzymać. Myślę, że to będzie na zasadzie budżetu partycypacyjnego, czyli część środków oczywiście po stronie Urzędu Marszałkowskiego, część będą oczywiście w tym uczestniczyły samorządy województwa.
Po uroczystych przemówieniach okolicznościowych przyszedł czas na część artystyczną. Zebrani goście mogli również przyglądać się niezwykle widowiskowemu pokazowi ratownictwa wysokościowego w wykonaniu specjalistycznej grupy ratownictwa wysokościowego Kielce 3 z Państwowej Straży Pożarnej.
Jakie pokazy mogliśmy dzisiaj obejrzeć na Daleszyckim Rynku?
Dzisiaj na Daleszyckim Rynku oglądaliśmy pokazy specjalistycznej grupy ratownictwa wysokościowego Kielce 3. Był to zjazd z 25 metrów na linię. Niestety nie dało się wyżej wyjechać, ponieważ warunki ponad dachami są niesprzyjające, za duży wiatr.
Czy ratownictwo wysokościowe to trudne ratownictwo?
Na pewno jest to wymagające ratownictwo, ponieważ ratownik musi być opanowany przede wszystkim, jak każdy ratownik, ale nie musi się też bać wysokości, ani ciemnych, ciasnych pomieszczeń, bo zjeżdżamy nie wyjeżdżamy tylko do góry, ale zjeżdżamy też na dół.
Na zakończenie obchodów Dnia Strażaka odbyła się uroczysta defilada pododdziałów przy dźwiękach Daleszyckiej Orkiestry Dętej.